Zapraszam do kupienia koszulek oraz kubków z polonezami, które sam narysowałem. Kupując te koszulki oraz kubki, wspierasz mnie i rozwój mojego kanału.
Dobra.
Cześć, z tej strony Oskar. Zapraszam dzisiaj na kolejny film z moim Polonezem 1500. Zobaczcie, co dzisiaj przygotowałem. No i wkrótce będzie znacznie więcej filmów o tym samochodzie, ponieważ zabieram się tutaj powoli już za szykowanie go do remontu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o przyciskach, które kupiłem. Niektórzy z Was już widzieli tego posta. Zamieszczałem go na Facebooku i na karcie społeczność na moim kanale na YouTubie. Wyjmę je wszystkie tutaj i Wam pokażę. No mam zamiar wszystkie w Polonezie Borewiczu wymienić na nowe, ponieważ mają zdarte piktogramy. Zaraz pójdziemy do mojego samochodu, to Wam pokażę, o co chodzi. Oczywiście ja wiem, znajdą się tutaj puryści, osoby, które się czepiają, że to nie są właściwe przyciski, ponieważ one są zaokrąglone. Czyli są do Caro albo do Caro Plusa. Zgadzam się, w 100% zgadzam się. Natomiast powiem Wam tak, to jest mój samochód i w nim ma być ładnie, schludnie, czysto. Ma wyglądać tak, jak ja chcę. Tak, jak mi się podoba. Ma być po prostu tam przytulnie. Ja muszę wsiadać i ma być wszystko czyste, ładne, zgrabne, a nie stare przyciski. Jak za chwilę zejdziemy na dół do samochodu, pokażę Wam, że są obdarte i nie dość, że są obdarte te piktogramy, te napisy, te znaczki, tutaj ikonki, to jeszcze wypowiałe są te plastiki. Ludzie oczywiście powiedzą, że nie, to absolutnie nie można wstawiać tych zaokrąglonych od Caro do Borewicza, bo to klimat, bo to będzie ulep. Bo tam są takie prostokątne, że tutaj nie ma takiego zaokrąglenia, tylko są prostokątne i że ja niszczę ten samochód, że ja powinienem go oddać albo sprzedać komuś, kto zrobi to właściwie. Powiem Wam tak, bo ci, którzy nie wiedzą, sam zestaw tych wszystkich przycisków kosztował mnie około 250-270 zł, a na Allegro jak kupić od razu komplet od jednej osoby, ponieważ ja kupiłem to od różnych sprzedawców, dlatego jest kilka rachunków, zaraz Wam pokażę. Jak kupić od jednej osoby jeden komplet, na przykład można wpisać właśnie komplet przycisków Polonez, no to kosztuje to 300 zł, co i tak już jest wariactwem, uważam, bo normalnie to powinno kosztować ile? Maksymalnie 50 zł, maksymalnie 100, ale przepraszam bardzo, przypominam Wam, że jest rok 2022, a nie 2002 albo 2003, gdy takie przyciski schodziły za bezcen, albo nie są to lata 90., kiedy to można było kupić za bezcen i to było na każdej giełdzie, na każdym ryneczku, w każdym sklepie motoryzacyjnym. No nie, już jest 2022 rok, a za parę miesięcy będzie 2023.
Więc już takie rzeczy nie są łatwe do zdobycia. Nawet już te przyciski do Karo, te zaokrąglone, są coraz cięższe do znalezienia za dobrą cenę. I tak jak mówię, wydałem za to prawie 300 zł, no około 260-270, już ciężko mi teraz policzyć, ale to sobie możemy teraz spojrzeć. Proszę bardzo, przełącznik szyby ogrzewanej i włącznik świateł awaryjnych, to było 43 zł, więc szyba ogrzewana, szukamy go, to było to. I drugie było włącznik świateł awaryjnych, to jest to. No to za to wydałem, patrzcie, 43 zł już, za dwa takie łączniki. Tutaj mam za 96 zł, czyli prawie stuwa. To mi policzyli, napisali wyposażenie wnętrza. Ale to chyba dwa były przyciski. Po prostu w jednej folijce był rachunek, w drugiej nie. Więc tutaj jest tylne spryskiwacze i tylna wycieraczka. Na dwa kliki to chodzi. A drugi to właśnie spryskiwacze, czyli on odbija, a na wycieraczkę nie odbija, czyli jest włączona wycieraczka i sobie spryskuje, prawda? I tutaj był od przednich wycieraczek, tak? Czyli to właśnie o ten. Już go odpakowuję. O. I to były te od wycieraczek właśnie za, widzicie, 96 zł kupione, więc to tak sobie odkładamy. No i sobie liczcie powoli, ile to będzie kosztować. No. Tutaj mam jakiś rachunek. Przełącznik klawiszowy. Polonez przeciwmgłowe. No to chyba to. Bo przeciwmgłowe są przednie i tylne. To są przednie, no więc to chyba będzie to. 49 zł. No to to już jest kolejne 50 zł. No to liczcie, tu było powiedzmy, no liczmy tak zaokrąglając, 50 plus 50 to już jest 100, plus tutaj 100 to już jest 200 zł. Prawda? No i tu jeszcze mam dwa, do których akurat rachunków nie było. No ale to mniej więcej też tyle samo kosztowało. Do wentylatora dwuklikowy, ponieważ w Borewiczu jest dwuklikowy. W Karo jest taki regulowany, że możesz sobie prędkość sam ustalać, nie? Natomiast do Borewicza jest dwuklikowy. Fajnie. No nie wiem, czy się uda go postawić, bo ma te piny takie tylko z boku. No nie postawię go, to nic, no. I przeciwmgłowe tylne. I jednego klawisza tak jakby brakuje od świateł, który kupiłem sobie wcześniej. Nie wiem, czy pamiętacie, jak oglądacie moje filmy regularnie. To kupiłem go, bo myślałem, że w Karo Plus mam włącznik zepsuty. A okazało się, że był sprawny. To był po prostu przekaźnik wtedy zepsuty, jak pamiętacie tamten filmik.
No to mam jeszcze od świateł. Być może też go wymienię. Jedyny ten w Borewiczu, który ma niezdarty piktogram, to właśnie od świateł, więc nie wiem, czy go wymieniać, no ale do kompletu, żeby wszystkie były takie okrągłe i ładne i nowe, więc prawdopodobnie też go wstawię. Nawet ma podświetlenie zielone, więc nawet będzie mi to też fajnie grało, no. Bo te w Borewiczu były bez podświetlenia. Oczywiście zaraz znajdą się tacy, co ty robisz? Niszczysz oryginał! Co ty robisz? I to właśnie on kosztował mnie 17 zł. No więc, no policzmy tak pi razy oko. Powiedzmy 50, 100, 100, 150, tak, razem tutaj 200, plus tu jeszcze powiedzmy 50, więc 250 plus no 17, no to będzie właśnie no 200, no coś około 270 zł, jeśli kupić taki właśnie komplet. No chyba że ktoś jest leniwy i nie chce wybrać tam na 5 czy na 6 różnych aukcjach, ofertach na Allegro, no to niech kupi komplet za 300 zł, to już tam jeden ktoś taki sprzedaje. Jest jakiś taki sklep, że skompletował wszystkie. Także to tyle. No ja mówię, ma być ładnie w tym samochodzie. Ja nie będę kupował tych, nie mam zamiaru kupować tych prostokątnych, bo po pierwsze mi się nie podobają, a po drugie, jeśli to kosztowało mnie 300 zł, to proszę sobie wyobrazić, ile ktoś by zaśpiewał za komplet tych prostokątnych. No pewnie z 1000 zł by chciał. I ja nie mam ochoty wchodzić gdzieś na Facebooki, wam powiem, wchodzić gdzieś na Facebook, na te grupy polonezowe i pytać, błagać, prosić, głupie posty zamieszczać, czy ktoś ma te prostokątne przyciski na sprzedaż. Jak nawet już te listewki, co pokazywałem na poprzednim filmie, ciężko mi było w ogóle dorwać, zdobyć, to co dopiero przyciski jakieś prostokątne, nowe, bo to musiałby ktoś mieć jakieś leżaki magazynowe albo zdemontowane z jakiegoś Poloneza Borewicza, czy akwarium, czy przejściówki, mało używane, żeby to wyglądało naprawdę schludnie. Nie chce mi się z tym bujać i szukać tego. Dobra, zejdźmy na chwilę do mojego samochodu i sobie dopasujmy to, ale na razie nie będę ich wymieniał, ponieważ niedługo będziemy tutaj jeszcze pozostałe rzeczy robili, między innymi mieszek wymieniali, to wtedy przy wymianie mieszka całą tę tutaj konsolę środkową wymienimy i wtedy włożę te przyciski. Także idziemy na razie sobie porównać, jak to będzie wyglądało. Jesteśmy teraz we wnętrzu mojego Poloneza i proszę zwrócić uwagę. No, kieruję te słowa dla tych, którzy myślą, że dla tych cwaniaków, tych sprzed komputera, sprzed monitora. Naprawdę chcecie, żebym ja jeździł samochodem z takimi obdartymi przyciskami? Czy jednak lepiej dać taki ładny? No patrz, jak fajnie to pasuje. No i jeszcze raz tutaj zwracam uwagę, że proszę zwrócić uwagę, te są lekko zaokrąglane, te są Prostokątne. Nie wiem, ja chcę, żeby były takie i nie będę na to zwracał uwagi. Jak ktoś uważa inaczej, to niech po prostu sobie sam kupi Poloneza i sam go robi. Ja robię, że mam się po prostu w nim czuć swobodnie, fajnie, przytulnie przede wszystkim. To są światła przeciwmgłowe naprzód. Sobie zobaczmy teraz te. O, to będzie to. Z tego się w ogóle nigdy nie korzysta. Tak naprawdę to mgły to w Polsce nie ma. Zresztą klasykiem wyjeżdżać na mgłę to też niezbyt mądry pomysł, ale żeby było tu ładnie. No, klasykiem wyjeżdżać na mgłę to niezbyt mądry pomysł, no ale też to wymienię. Dobra, dalej mamy wycieraczki. To będzie ten. O wiele ładniej będzie wyglądać. Proszę zobaczyć, jak tamten jest obdarty. Następny to właśnie tylne wycieraczki. Chociaż tutaj piktogram prawdopodobnie się różni, bo ma podobny piktogram do tego z góry, nie? Ja już pokazywałem kiedyś na filmie, no ale wstawię to i będzie fajnie. To też przy okazji pokażę, bo niektórzy mówili, że tutaj ja jakiś zły przycisk kupiłem. On jest na jeden klik. I ten też jest na jeden klik. No tak mi w tym momencie ciężko zrobić, ale o, na jeden klik jest, proszę bardzo. Dalej awaryjne, które też są obdarte. No to teraz awaryjne będą eleganckie. No proszę bardzo. Widać nadruk, tutaj nie widać nic. I na końcu światła przeciwmgłowe tylne. Czyli to jest ten. Moment. No w każdym razie nawet nie chcę ostrości za bardzo złapać, bo tu jest ciemno, no ale będzie ładnie to wyglądało. Tamtego w ogóle nie widać. Z tej strony światła. No właśnie, jedyny, który jest ładny, to ze światłami. Od świateł ten włącznik, to ale i tak zaraz go pokażę, bo go mam gdzieś tutaj, moment. O. No to możecie mi powiedzieć, wymieniać czy zostawiać. No coś teraz tutaj ciemno mi się zrobiło. Moment. A, bo ja ręką tak tutaj zasłoniłem. Dobra, to nic. O. No nawet ten stary jest ładniejszy niż ten, ale ten będzie się podświetlony przynajmniej na zielono. Albo zostawię go, zobaczymy. I tutaj podgrzewanie tylnej szyby. Też jest obdarty, mój nowy kupiony jest elegancki. I o to chodzi. Przy okazji będę to wymieniał. Przy okazji, gdy będę to wymieniał, to chcę wymienić mieszek, bo to trzeba całą tutaj tą konsolę zdjąć. A mam kupiony nowy, ponieważ ten stary po 40 latach już tutaj pękł. Więc będzie nowy, proszę bardzo. I będzie ten samochód w końcu wyglądał elegancko. A ci, którzy uważają, że to jest jakiś Ingerowanie w oryginalność, że to jakiś ulep będzie, że oddaj ten samochód komuś, kto zrobi go właściwie. To baju baju, ja robię z moim samochodem to, co mam, na co mam ochotę. Jak będę chciał, to nawet na fioletowo go przemaluję. Hejterom, czy jakimś takim czepiaczom się, takim typowym Polakom, to mówimy het. Het raus w ogóle tutaj, tam po prostu gdzieś za Wisłę w ogóle, czy za Odrę najlepiej o, wynosić się, prawda? Ja w samochodzie po prostu muszę czuć się przyjemnie, przytulnie. Ja nim jeżdżę. Nikt inny, nikt kto ogląda te filmy, nikt kto komentuje, tylko ja po prostu, rozumiesz to? Ja muszę tutaj, wsiadając do niego, czuć się, że jest ładnie, schludnie, czysto. Nie jakieś poobdzierane piktogramy, no naprawdę, no. Popatrz. Mówiłem, że ten przycisk nie tyle, że ma poobdzierane te piktogramy, ale jest taki wypłowiały, szary taki, no. A ten jeszcze bardziej, że już nie wspominając o pozostałych. No to tyle, no mówię, będziemy to wkrótce wymieniali. Tak tutaj trochę sobie jaja robię, tak tutaj. Jaja sobie robię, no, komentuję tutaj tych purystów, że to ulep mówią, ulep, że to nieoryginalne, że to przerabiane, że to... Nawet nie będę tutaj przytaczał w ogóle to. Najmądrzejsi sprzed komputera. Ja jestem zadowolony, jestem bardzo z tego zadowolony i w końcu to będzie wyglądało tak, jakbym chciał. To przy okazji jeszcze mam pytanko takie, jeśli chodzi o jakieś takie detale, detailing. Może ktoś z Was mi podpowie, jak zrobić te tutaj, no te ozdoby, bo czy to było w środku pomalowane całe na srebrno, czy na zewnątrz też, bo ja kiedyś to wyciągałem, nie, jak odkręcałem tutaj boczek i on w środku też jest na srebrno pomalowany, więc ja nie wiem, czy cały ten kwadrat nie był na srebrno pomalowany, czy tylko w środku. To na przykład mniej to zostało zdarte, pewnie ktoś z tamtej strony to się bawił cały czas palcem i to zdzierał. Tu zostało to, nie? Ale no nie wiem, czy z zewnątrz też nie. No na przykład zobacz tutaj. Nie, to taki czarny plastik. Z tyłu też ktoś się bawił palcem i to obdzierał. Chyba w środku jednak był. Ja mogę kupić flamaster taki. Srebrne flamastry są takie i to pomalować. No przecież nie będę tego kupował nowego, no prawda? No i tak przy okazji też się tutaj domaluję ten znaczek FSO, bo zobaczcie, litera O już trochę zlazła farba, na S też troszeczkę i na F troszeczkę. No to się też to tutaj ładnie zrobi. I to tyle chyba. No na razie z takich tutaj wizualnych rzeczy w środku to chyba tyle. Chociaż nie, jeszcze jedna rzecz tutaj. No będę niedługo lusterko jeszcze kupował, bo tutaj ta guma pękła. Prawdopodobnie od temperatury. Tu i tutaj. No w Fiatach 125P i w Polonezach były gumowe tutaj ramki. W Caro i w Caro Plusach to poprawili, jest to plastikowe. No bo widocznie ta guma pękała, więc to też niedługo wymienię. Te lusterko jest takie same z tyłu, ma chyba tylko metalową Tę obudowę, a w Caro i w Carplusach to chyba była plastikowa, chyba. Dokładnie tam nie jestem pewien, ale kto to będzie też sprawdzał. Ktoś oczywiście też znowu powie, że tutaj to nie oryginał, tak? No. Szkoda czasu na tych ludzi. Ja jestem zadowolony coraz bardziej z tego samochodu. Może uda mi się go zrobić. Fajnie było w tym roku go zdążyć zrobić, ale nie, chyba to z tym to nie damy rady. Żeby pod FSO na rocznicę bodajże 6 czy 7 będzie w tym roku organizowana, to chyba nie zdążę jednak go zrobić. To raczej w maju przyjadę nim na rocznicę Poloneza, to będzie 3 maja. W tym roku to raczej nie, to raczej Karol Plusem pojadę sobie właśnie na 71. rocznicę w tym roku pod FSO. I Was też zapraszam. Jeśli masz czas, to będzie to właśnie na początku listopada. Teraz dokładnej daty nie pamiętam i godziny, ponieważ to jeszcze nie zostało chyba ogłoszone, ale to wiadomo, zawsze w okolicach 6-7 listopada. Też nie wiem, czy w tym roku pod FSO będą tutaj chłopaki organizowali, czy pod Stadionem Narodowym. No teraz podobno są jakieś kłopoty, że tam pod FSO to już ciężko z tym przyjeżdżaniem, tam już fabryka, czy firma raczej FSO, bo tam fabryki to już nie ma. No raczej za bardzo się chyba na to nie chce zgadzać. Chcą po prostu, żeby to było organizowane z nadzorem bezpieczeństwa, żeby była ochrona, żeby była jakaś straż pożarna, żeby była karetka i tak dalej, i tak dalej. No to chyba między innymi z takich powodów tutaj FSO nie chce się zgodzić. No ale wiadomo, na pewno impreza się odbędzie albo pod Stadionem Narodowym, albo pod FSO, albo w jakimś innym miejscu. Ja na pewno jeszcze to ogłoszę. Tutaj też jakiś filmik tutaj na moim kanale się pojawi. To oczywiście nie ja organizuję, tylko chłopaki właśnie z WWL, Polonez Team, właśnie tam Wołomin, Legionowo, Warszawa. Filip prawdopodobnie z Żelaznego Deszczu i być może jeszcze jakieś inne tutaj grupy, organizacje się podłączą. Zachęcam, żebyśmy tutaj tę społeczność jak najbardziej rozwijali. I bawmy się, cieszmy się, korzystajmy z tego, że jesteśmy tutaj sympatykami Polonezów i innych starych samochodów. Także jak ktoś ma jakiś inny stary samochód, to też jest mile widziany na tych wszystkich naszych zlotach. I z tego co wiem, to jeszcze w każdą chyba środę od godziny 19 właśnie też pod Stadionem Narodowym właśnie chyba grupa Youngtimer Team, to chyba tak się nazywa, też właśnie tam organizują zloty. Ja jeszcze tam nie byłem, bo po prostu czasu zabrakło, ale też prawdopodobnie któregoś razu z kamerą się wybiorę. I was też tam myślę, że zapraszam. Jeśli ktoś o tym nie wiedział, to właśnie w każdą środę od 19 jest pod Stadionem Narodowym, tam właśnie na parkingu przy stadionie. Tak, no chociaż już też niedługo właśnie zbliża się koniec sezonu, więc pewnie coraz rzadziej to już będzie organizowane, no ale jeszcze póki jest w miarę ciepło, to tam jeszcze te wydarzenia są. Także dobra, to na dzisiaj to wszystko. No i zapraszam, myślę, że już chyba w najbliższych materiałach to już zabieramy się tutaj za malowanie tego Poloneza, chociaż jeszcze chyba zanim to jeszcze chciałbym właśnie chyba skrzynię biegów wymienić i sprzęgło. I wtedy chyba właśnie będziemy go już tutaj malować, tak, w takiej kolejności chyba bym to widział.
No, także dzięki za oglądanie, za każde wsparcie. Wiadomo, można pisać w komentarzach, można też pisać do mnie na Messengerze, albo na Facebooku znaleźć Moto Retro Press Ratujemy Polonezy, albo do mnie na prywatny Messenger, nazywam się Oskar Wądołowski. Mój telefon, jakby ktoś chciał, też proszę dzwonić. Do mnie dużo osób dzwoni z całej Polski. Mój telefon to jest 517 518 393 i jakby ktoś chciał jeszcze maila, to jest oskar344@wp.pl. Dzięki, cześć, miłego dnia. Zapraszam do kupienia koszulek oraz kubków z polonezami, które sam narysowałem. Kupując te koszulki oraz kubki, wspierasz mnie i rozwój mojego kanału.
Dobra.